What are those?
Those are all the humans of the world. And these are all the mutants.
I'm connected to all of their minds.
The CIA would kill for this.
I know they would. Where are you, Eric?
Charles.
Hello, old friend. <sighs> I'm sorry. I am so sorry. I feel your pain. And your loss.
You think because you can see into my head, you know how it feels. You're looking in the wrong place, Charles.
What happened to them, it was terribly wrong. But come back to us. I can help you.
Help me.
Think of your wife, think of your daughter. What would they have wanted?
I would have wanted to live.
I tried your way, Charles. I tried to be like them.
Live like them. But it always ends the same way. They took everything away from me. Now, we'll take everything from them.
Ich bin unvermeidbar.
Und ich bin Iron Man.
Witamy na kanale Variant Polish. Czy Magneto i Doctor Strange będą teraz działać razem? Jeśli Magneto czegoś nie robi, to nie słucha nikogo i po prostu nie działa zgodnie ze swoją logiką. Doom jest zagrożeniem, a mutant Omega chce go powstrzymać. Doom Stark. Sąd ostateczny, przyszłość była skazana na zagładę. Ziemią nie rządzili już królowie ani bogowie. Nie było bohaterów, którzy mogliby ją chronić, ani złoczyńców, którzy mogliby jej zagrozić. Był tylko on, Doom Stark, absolutny władca czasu i przestrzeni. Magneto obserwował ruinę planety z krawędzi tego, co kiedyś było Genoszą. Miasta zbudowane z obietnic wolności były teraz tylko cieniami pochłanianymi przez czas. Nie było już mutantów, nie było już oporu. Był tylko jeden wybór: zmienić przeszłość, a żeby to zrobić, potrzebował jedynej osoby zdolnej do zgięcia struktury rzeczywistości. Doktor Strange. Ostatnia prośba Magneto w odległych zakątkach multiwersum wciąż stała twierdza Sanctum Sanctorum, jeden z ostatnich śladów magii, której Doom Stark nie wykorzenił. Magneto podszedł do wejścia, jego czarny płaszcz ciągnął się nad ruinami. Lekkim ruchem ręki otworzył drzwi, wchodząc do sanktuarium pochłoniętego przez czas. W centrum sali Stephen Strange siedział w pozycji medytacyjnej. Jego puste oczy wpatrywały się w płomienie świec, które płonęły nieustannie. Magneto! Powoli się zbliżył. Doktorze, musimy porozmawiać. Strange podniósł wzrok. Już wiedział, czego chce Magneto. Chcesz, żebym otworzył portal do przeszłości? Magneto skinął głową. Doom Stark jest niepokonany.
Naszą jedyną szansą jest powstrzymanie jego wzrostu, zanim to nastąpi. Strange wstał. Jego twarz wypełniła się nieskończonym smutkiem. A co planujesz zrobić, kiedy tam dotrzesz? Magneto się nie wahał. Zabiję Tony'ego Starka, zanim zdąży stać się Doomem! W sali zapadła cisza, a potem śmiech Strangera rozbrzmiał echem w całym pomieszczeniu. Naprawdę myślisz, że to takie proste? Magneto zmarszczył brwi. Co masz na myśli? Strange podszedł do półki pełnej starych książek i wyjął tom zapieczętowany mistycznymi łańcuchami. Otworzył strony i wskazał na symbol tam narysowany. Było to oko otoczone okręgiem ran. To właśnie stał się Doom Stark. Istota, która przekroczyła czas i rzeczywistość. Zamknął książkę i spojrzał prosto w oczy Magneto. Jeśli zabijesz Tony'ego Starka, coś gorszego może zająć jego miejsce. Ale Magneto się nie wahał. Mimo wszystko to ryzyko, które musimy podjąć. Strange westchnął, a potem otworzył portal do przeszłości. Zabójca w przeszłości Magneto wyszedł z portalu i wkroczył do świata, który nie istniał od dawna. Przeszłość. Nowy Jork kipiał życiem. Avengersowie wciąż istnieli. Tony Stark wciąż był tylko człowiekiem, nie Bogiem. Nadal można go było powstrzymać. Ale Magneto wiedział, że nie może działać bezpośrednio. Jeśli bohaterowie odkryją jego obecność, zostanie ścigany, zanim zdąży ukończyć swoją misję. Musiało to być chirurgiczne. Tylko jedna szansa. Jedna chwila. A potem Stark będzie martwy. Ale Magneto nie był jedynym podróżnikiem w czasie. Doom Stark już wiedział, co próbuje zrobić. Strażnik przeznaczenia ze szczytu wieży Starka. Tony obserwował miasto przez hełm. Jego sztuczna inteligencja JARVIS zaalarmowała go. Panie, jest zakłócenie w przepływie czasu. Tony zmarszczył brwi. Zakłócenie? Nagle wieża się zatrzęsła. Promień energii elektromagnetycznej przeciął niebo i uderzył w szczyt budynku. Tony odwrócił się w samą porę, aby zobaczyć mężczyznę unoszącego się w powietrzu. Mężczyznę, którego znał tylko z opowieści o mutantach. To Magneto. Hełm Tony'ego uformował się na jego twarzy, gdy aktywował zbroję. Nie wiem, po co tu przyszedłeś, ale powiem ci coś. Zanim zdążył dokończyć, Magneto podniósł rękę i zmiażdżył zbroję Starka, jakby była z papieru. Tony został odrzucony do tyłu, uderzając mocno w ścianę. Magneto wylądował przed nim. Przepraszam, Stark, ale nie możesz żyć. Podniósł drugą rękę, gotowy dokończyć robotę. Ale zanim zdążył działać, czas zamarł, sama rzeczywistość pękła. I głos zabrzmiał w pustce. Naprawdę myślałeś, że możesz mnie powstrzymać? Magneto poczuł absolutny strach, gdy zobaczył postać wyłaniającą się z cienia czasu. Doom Stark. Nawet gdy Ale czas pękł wokół niego, nadal istniał. Spojrzał prosto na Magneto, a potem się uśmiechnął. Nie możesz zabić Tony'ego Starka, Magneto, ponieważ jestem nieunikniony, czas został przerwany. Przeszłość i przyszłość nie były już oddzielnymi bytami. Zderzyły się, wtopiły w siebie, mieszając się w chaotyczny, splątany kłębek możliwości i nieubłaganych przeznaczeń. A w centrum tego wiru stało trzech mężczyzn. Tony Stark, Magneto, Doom Stark. Pierwszy arogancki geniusz nieświadomy swojej prawdziwej roli w przyszłości. Drugi, wojownik zdesperowany, by zapobiec losowi, który uważał za nieunikniony. I trzeci, Bóg śmierć Tony'ego Starka. Magneto się nie wahał. Nawet w obliczu imponującej obecności Doom Starka, nawet czując zniekształcenie czasu i przestrzeni wokół siebie, nie pozwolił sobie na wycofanie się. Nie mógł. Gwałtownym gestem podniósł rękę i zmiażdżył zbroję Tony'ego Starka od środka. Metal wygiął się jak folia aluminiowa. Płyty wibranium i nanity roztrzaskały się z ogłuszającym trzaskiem. Tony krzyknął. Jego ciało uniosło się w powietrze, a płuca zostały ściśnięte przez ten sam skafander, który miał go chronić. A potem, w ostatnim ruchu, Magneto zamknął pięść, a serce Tony'ego Starka przestało bić. Jego ciało upadło ciężko na ziemię, nieruchome. Iron Man nie żył. Cisza. Magneto wziął głęboki oddech, chłonąc scenę przed sobą. Poczuł ciężar tego, co zrobił, ale nie pozwolił sobie tego żałować. To było konieczne. Ale wtedy Doom Stark Ryu. Ach, Magneto, naprawdę myślałeś, że to coś zmieni? Magneto spojrzał w górę, jego twarz stwardniała. Doom! Stark nie wydawał się wstrząśnięty, nawet nie wściekły. Wydawał się rozbawiony. Nigdy nie rozumiałeś, prawda? Kontynuował Doom Stark. Bez względu na to, co robisz, Magneto. Bez względu na to, jak bardzo starasz się zmienić przeszłość. Pochylił się do przodu. Jego oczy płonęły jak skazane na zagładę słońca. Ja już istnieję, prawda? O Doom Starku rzeczywistość wokół nich się rozpadła. Magneto poczuł, jak grunt pod jego stopami znika. Czas się zakrzywił, wciągając go w wir chaotycznych obrazów. Widział przecinające się linie czasu, przyszłość wymazywaną i przepisywaną w ciągu kilku sekund. I wtedy to zobaczył, zrozumiał. Prawdę o Doom Starku. Tony Stark nie był po prostu człowiekiem. Był konceptem, nieuniknioną siłą multiversum. Nie miało znaczenia, ile razy został zabity, wymazany lub nigdy się nie narodził. Sam upływ czasu zawsze tworzył Starka. Zawsze będzie taka rzeczywistość, w której stanie się Doomem. Zawsze będzie taka oś czasu, w której przejmie całkowitą kontrolę nad istnieniem. Przeznaczenia nie da się zmienić. Magneto padł na kolana. Prawda zmiażdżyła jego umysł niczym gwiazda zapadająca się w sobie. Nie mógł wygrać, Doom Stark zawsze będzie istniał. A teraz rozgniewał Boga. Ostateczny sąd Doom Stark unosił się nad Magneto, jego oczy płonęły zimnym blaskiem. Próbowałeś mnie powstrzymać. Jego głos był spokojny, niemal delikatny.
O, i za to teraz zobaczysz cenę swojej arogancji. Magneto próbował podnieść rękę, próbował użyć swojej mocy przeciwko Doomowi, ale we wszechświecie nie było już metalu. Doom Stark unicestwił całą metaliczną materię z istnienia jedną myślą. Mogę go zabić teraz. Doom kontynuował, przechylając głowę. Ale to byłaby zbyt łagodna kara, nie uważasz? Wyciągnął rękę. Bezwładne ciało Tony'ego Starka wzbiło się w powietrze. A potem na oczach przerażonych oczu Magneto Tony otworzył oczy. Ale nie były to już oczy mężczyzny. Byli wiecznymi płomieniami potępienia. Doom Stark przepisał rzeczywistość. Był Tony Starkiem. Zawsze nim będzie. A Magneto zdał sobie sprawę za późno, że nie ma już nadziei. Doom Stark był nieunikniony. A teraz będzie rządził wszystkim. Być! Kontynuuj! Ej, to jest nasza dzisiejsza historia. Skomentuj tutaj, co o tym wszystkim myślisz. Kliknij przycisk. Lubię to, zasubskrybuj kanał, a zobaczymy się w następnym filmie. Żegnaj.